W dniu dzisiejszym, 18 października, na terenie zakładu Orion w Dzierżoniowie na powiecie dzierżoniowskim odbywają się ćwiczenia wojewódzkie. Są to ćwiczenia, które będą sprawdzały zewnętrzny plan operacyjno-ratowniczy zakładu oraz współdziałanie Straży Pożarnej i pozostałych służb celem przeprowadzenia tego typu ćwiczeń ratowniczych. Ćwiczenia te odbywają się na zakładzie dużego ryzyka. Jest to jedyny zakład dużego ryzyka, który znajduje się na terenie powiatu dzierżoniowskiego i z racji ustawy takie ćwiczenia raz na 2 lata po prostu muszą zostać przeprowadzone. Zakład dużego ryzyka, a więc jest to zakład, który technologicznie wykorzystuje substancje niebezpieczne do produkcji, w tym przypadku na zakładzie Orion pianek poliuretanowych, w wyniku których gdyby doszło do rozszczelnienia, stwarzałoby to bardzo duże zagrożenie dla zakładu i dla mieszkańców tutaj terenów przyległych samego miasta Dzierżoniów. Ćwiczenia będą przebiegały, tak powiem, w dwóch epizodach. Pierwszy epizod ćwiczeń przewiduje pożar hali poprodukcyjnej, w której składowane są materiały poprodukcyjne. W wyniku zaistniałej sytuacji będzie się tam znajdowała osoba poszkodowana, którą ratownicy będą musieli przede wszystkim odnaleźć, a potem prowadzić swoimi działaniami do opanowania sytuacji pożarowej. Drugi epizod związany jest właśnie z działaniami chemicznymi. W tych działaniach udział będzie brała specjalistyczna grupa ratownictwa chemiczno-ekologicznego z Wałbrzycha. Działania będą polegały na tym, iż dojdzie do rozszczelnienia instalacji przesyłowej zbiornika R152, w wyniku którego również będziemy mieli do czynienia na miejscu z osobą poszkodowaną, która będzie wymagała interwencji Straży Pożarnej celem ewakuacji z zagrożonego miejsca, a potem już specjalistyczne działania grupy chemicznej polegające na uszczelnieniu linii przesyłowej tego medium i opanowaniu sytuacji, aby nie rozprzestrzeniał się dalej w obrębie zakładu i na dalsze tereny przyległe do zakładu. W pierwszym momencie działań jak najbardziej jednostka ratowniczo-gaśnicza z Dzierżoniowa, jak również jednostki OSP z terenu powiatu dzierżoniowskiego są przygotowane, aby podjąć te pierwsze czynności na miejscu zdarzenia. Natomiast zewnętrzny plan ratowniczy zakładu przewiduje użycie również grup specjalistycznych, w tym przypadku grup ratownictwa chemiczno-ekologicznego, które również na teren zakładu zostaną zadysponowane, jak również w zależności od sytuacji, taką jak mamy przewidzianą dzisiaj w scenariuszu, również sąsiednie jednostki Państwowej Straży Pożarnej z JRG Świdnica, drabina mechaniczna, jak również JRG Wałbrzych, cysterna z dużym zapasem środka gaśniczego w postaci wody. W dniu dzisiejszym na terenie zakładu udział w działaniach będzie brało około 22 zastępy Straży Pożarnej, w tym jednostek Państwowej Straży Pożarnej, jak również Ochotniczych Straży Pożarnych. Łącznie na te dwa scenariusze w dniu dzisiejszym przewidziano udział około 74 strażaków. Obiekt mamy rozpoznany z racji tego, iż jest to zakład dużego ryzyka. Państwowa Straż Pożarna w Dzierżoniowie Jest zobligowana do tego, żeby w tym zakładzie prowadzić kontrole prewencyjne, jak również rozpoznanie samych strażaków z jednostki ratowniczo-gaśniczej, aby po prostu w przypadku sytuacji, kiedy dojdzie do sytuacji niebezpiecznej na terenie zakładu, móc z automatu przeciwdziałać temu, co się pojawi. Państwowa Straż Pożarna w Komendzie Powiatowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie jak najbardziej cały czas się szkolimy, musimy się szkolić, musimy nasze działania, nasze metody, nasz sprzęt dostosowywać, że tak powiem, do przyszłości, która się dzieje teraz, do nowoczesnych technologii, do nowoczesnych systemów i między innymi do tego typu zadań, które czekają nas w zakładzie dużego ryzyka, tak jak tutaj na terenie zakładu Orion w Dzierżoniowie. Pracownicy również zostaną włączeni do tych ćwiczeń. Scenariusz ćwiczeń oczywiście, że powiem, nie jest do końca znany i ćwiczącym, i pracownikom zakładu, więc nasze działania i ćwiczenia będą polegały na tym, aby to wszystko skoordynować i sprawdzić, czy rzeczywiście, tak jak przewiduje plan zewnętrzny ratowniczy zakładu, ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. Pracownicy oczywiście z chwilą rozpoczęcia ćwiczeń usłyszą alarm na terenie zakładu, gdzie będą musieli wykonać swoje podstawowe czynności, a więc opuścić miejsce swojej pracy, zebrać się w punkcie koncentracji przewidzianym na terenie zakładu, dokonać odpowiedniego zliczenia pracowników, żeby wiedzieć, czy wszyscy zostali z zakładu ewakuowani na czas prowadzonych działań, a potem już pierwsze zastępy Straży Pożarnej, które przyjadą na miejsce zdarzenia, będą to już w dalszej mierze koordynować i współdziałać tutaj razem z przedstawicielami zakładu na miejscu zdarzenia. Czas ćwiczenia przewidziany został udział tutaj naszych służb, a więc zarządzania kryzysowego z miasta Dzierżoniów, służby w postaci policji oraz Straży Miejskiej, które będą zabezpieczały nasze okoliczne drogi dojazdowe tutaj na miejsce działań. Punkt koncentracji, który znajduje się na terenie zakładu Globe Granit, jest to miejsce, z którego siły i środki będą dysponowane do przeprowadzenia ćwiczeń, a więc z racji tego, jak wspomniałem wcześniej, jest to duże zaangażowanie sił i środków Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej, a więc ten przejazd z punktu koncentracji na miejsce prowadzenia działań musi być zabezpieczony przez służby wspomagające w postaci policji i Straży Miejskiej, które okoliczne drogi będą tutaj koordynować i zamykać, żeby to wszystko odbyło się w bezpieczny sposób. Koordynacja tych ćwiczeń oczywiście prowadzona była przez Komendę Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie. Tutaj w porozumieniu z Komendantem Powiatowym Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa. Nasze wspólne przygotowania polegały na skoordynowaniu działań, przygotowaniu epizodów, założeniu do ćwiczeń ogólnego wyliczenia sił i środków niezbędnych do przeprowadzenia tego rodzaju epizodów, które zostały założone na czas dzisiejszych ćwiczeń. Także wszystko zostało wcześniej przygotowane, skoordynowane. No i miejmy nadzieję, że już same ćwiczenia przebiegną w sposób sprawny i rzeczowy, odzwierciedlając przygotowanie Straży Pożarnej i tutaj pracowników zakładu oraz pozostałych służb do tego typu działań.